Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más.
W serii Polskie Renowacje. Dzisiaj mamy do odnowienia, odrestaurowania stary stolarski do heblowania drewna. Jak widać, strug ma już swoje lata, pokryła go rdza. Gdzieś tutaj, gdzieniegdzie pozostały jeszcze ślady czarnej farby, którą oczywiście odnowimy. Będzie nowa powłoka lakiernicza. Na początek musimy go rozebrać. Będziemy potrzebowali do tego śrubokrętu. Wszystko było dobrze widać.
En el camino, melodías que no hemos tocado.
Zapiecz.
Quiero descansar.
O, idzie.
Resuenan por la pared, creando una.
Wyszło.
No quiero perder.
No niestety, tak, to już ma swoje lata, więc ma prawo się zapiec. Oczywiście mógłbym użyć WD-40, ale nie chcę natłuszczać powierzchni niepotrzebnie. Oczy oczyszczone z rdzy. Kolejne elementy powoli, znaczy ostrożnie wychodzą z naszego urządzenia. Jeżeli chodzi o samą obudowę, nie widzę żadnych pęknięć. Przepraszam, jest ta rdza, ale pomimo tego nic takiego strasznego się z tym nie dzieje. Zobaczymy, czy są jakieś anotacje na ostrzu. Znaki firmowe. Nie ma niestety. Numer dobrze. Tu mamy numer seryjny. Wnioskuję, że a numer produkcyjny. Numer produkcyjny seryjny mamy tu.
Tak, czyli numer 52 oznacza numer produkcyjny, czyli to jest 52, pod spodem mamy 52 do modelu i 51. Dobrze. Mamy już to rozebrane. Tak to się prezentuje. Mamy tutaj nasz strug, ostrze, osłonę górną, podkładkę, wkręty. Teraz my zajmiemy się przygotowaniem tego. Na tę chwilę muszę Was opuścić, udać się do zbiornika z wodą i tam zajmiemy się oczyszczaniem naszego przedmiotu. Wszystkie nasze części są już po kąpieli. Zostały obmyte w domolu. Jak widzimy, to jest trochę tej luźnej rdzy zeszło, jeszcze tam trochę zostało. To zaraz będziemy przechodzić do przygotowywania tego wszystkiego do odrdzewienia. Stal jest bardzo dobrej jakości, to bardzo mocno nie rdzewieje. Odrdzewianie powinno zająć gdzieś 2 do 3 dni, może zająć nawet parę godzin. Tego nigdy nie wiadomo. Zaraz wszystko będzie przygotowane. No to co? No to widzimy się za sekundę. Witam Was serdecznie ponownie. Pozwólcie, że trochę przesunę, żebyście wszystko widzieli. Ok. To jest tak. Dobra, przystępujemy teraz do przygotowania środka odrdzewiającego, a dokładnie przygotowania do odrdzewiania. Jeżeli chodzi o ilość kwasku, ja chcę, żeby to w miarę szybko poszło, więc ja dodam teraz dwa opakowania kwasku cytrynowego na 1,5 litra wody, ale wystarczy dodać jedno opakowanie na 1,5 litra, czyli te 20 gram kwasku cytrynowego. Więc nie ma naprawdę problemu z tym, żeby użyć jakiejś mniejszej ilości kwasku. Ma to jedną zaletę, może to stać w domu, to nie przeszkadza. Teraz będziemy wrzucać, teraz wkładamy to do środka. Wcześniej przygotowałem tę butelkę, przyciąłem na odpowiedni wymiar. Ostrze się nie przejmujemy. Osłonę i na koniec podkładka. I teraz bardzo ważne, bo najważniejsza rzecz w tym wszystkim. Gorąca, zaznaczam, gorąca woda. Prosto może być taka z kranu, z bojlera, ale musi być bardzo gorąca.
Jeszcze musimy dolać. Musimy dolać troszkę. O, parę kropli, żeby ładnie to zakryło. Dobra, tyle starczy. Teraz pozostaje nam tylko zamieszać całą tą zawartość i będziemy już musieli już oczekiwać
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda.
tego, aż cała rdza,
Seguimos pasión y confiamos.
która znajduje się na naszym elemencie, po prostu zniknie. Więc patent jest tani, prosty, no i chyba najlepszy ze wszystkich, jakie są możliwe na dzisiejszym rynku odrdzewiaczy. Co nagranie nasze części się już odrdzewiły. Zaraz przejdziemy do ich wyczyszczenia. Tutaj będę potrzebował dwóch rzeczy, które za chwilę pojawią się na stole.
Y más allá, oh, encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar. Resuenan por la pared, creando una canción. No quiero perder el ritmo. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más y más allá.
Crecemos en número, en solo un trueno de
Podkładu. Będę na niego potem nakładał oczywiście tutaj farbę koloru czarnego. Pokrywam to warstwą farby. Obracam nasz element. Staram się, żeby farba dotarła w każde miejsce. Potem staram się nałożyć ją od spodu. I pozostawiam naszą warstwę antykorozyjną do wyschnięcia. Jest to warstwa numer 1, bo będą tych warstw dwie. Już chyba nawet czwartej naszej renowacji, już nawet nie liczę. Dzisiaj właśnie już nasze elementy już wyschły, które były pokryte środkiem antykorozyjnym. I będziemy je teraz delikatnie przyszlifowywać. Tak tylko z wierzchu. Papierem 850, to jest papier wodny. Chodzi o to, żeby zgładzić wszelkie niedoskonałości. Jeżeli jakieś powstały w czasie malowania. Zostawiamy to do wyschnięcia tę część i powoli. Jeżeli jakieś zacieki powstały, w momencie jak będziemy wycierać to papierem ściernym, to one ważne oczywiście, żeby powierzchnia była zwilżona wodą. Złożymy jak najbardziej gładkiej powierzchni.
Ważne, żeby zająć każdy element.
Crecemos en número, solo un trueno de horizontes. Seremos miles. Crecemos en número, solo un trueno de horizontes. Seremos miles.
Myślę, że jest ok. Teraz na chwilę pozostawiamy to do wyschnięcia. Dobrze, to widzimy się za sekundę. Nasze elementy są już przetarte. Zmienimy teraz swoje miejsce pozycjonowania oczywiście. I teraz w tym momencie zaraz przekręcę otwory śruby i przystąpimy do malowania powierzchni kolorem właściwym, czyli kolorem czarnym. Po krótkiej przerwie możemy przejść do malowania kolorem głównym. Jest to kolor czarny, więc nakładamy nasz kolor na powierzchnię.
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda.
Kolor musimy gdzieś, będziemy nakładać gdzieś 2-3 warstwy.
Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá. A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá. A través de la gran oscuridad. Y más y más allá.
I tu znów. Dobra. Jest git. Teraz musimy czekać parę godzin, aż powierzchni. I ponownie dzisiaj podchodzimy już do złożenia naszego elementu. Widzimy, mamy już przygotowane ostrze, wszystkie elementy są już gotowe. Tutaj taką próbeczkę, żeby mieć dystans pod ostrze.
Una canción.
Ok.
No quiero perder
Zakładam ostrze, żeby spokojnie, delikatnie spadło.
y más allá,
Dystansuję je trochę. Cofam.
Hasta que me convierta en rayos.
Ok.
Y más y más
Później wszystko oczywiście zaraz poprawimy.
A través de la gran oscuridad. Y más y
Chodzi mi o to, żeby ostrze jako tako było wypoziomowane. Dobra. Zakładam górną osłonę, też koloru czarnego.
Crecemos en número, solo un trueno de horizontes.
Blokuję ją.
Seremos
Podkładki są już wyczyszczone.
Crecemos en número, solo un trueno de horizontes.
Wkładam, widzicie, wszystko mi z rąk leci. Dzisiaj jest 29 lutego. Ponoć pechowy. Miejmy nadzieję, że nie okaże się pechowy dla tego przedmiotu.
A
Teraz najważniejsze jest to, żeby... Ok, dobra.
A través de la gran oscuridad. Y más y más
A, no oczywiście. No bo po co? Gdzie ja mam mózg?
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor.
Jest nasz gotowy.
Yeah. No quiero perder lo que queda.
Złożony i gotowy do sposób, w jaki był nagrywany. Jest to mój pierwszy raz, kiedy nagrywam takie filmy na YouTube. Postaram się następnym razem, żeby to wyszło o wiele lepiej. Trzymajcie się, pa.